I wiecie co? I sęk w tym, że to nie świeci nam za bardzo, a potrzebujemy, żeby nam świeciło w czarnym teatrze. Ja myślę, że zrobimy tak. Dowiążemy.
Tych dużych, bo aż mało
Chyba raczej tak. To mniejsze
Tylko tak przygotujemy?
Tutaj bardzo ładnie. O, właśnie. Pierwsza wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona To nie może podnosi rączkę.
bez ogona.
Kto policzył do sześciu wron? No brawo, wspaniale. A teraz, kochani, witamy się. Witamy się. To są nasze emocje. Mówiliśmy o złości, o radości, tak? Wiemy, że na scenie pokazujemy emocje, tak? Smutek, proszę bardzo, pokażcie smutek. A teraz, słuchajcie, jeszcze pobawimy się na moment głosem. Tak, trzeba malować głosem. Jeżeli chcemy powiedzieć komuś coś niemiłego, to wtedy jak się zachowujemy?
Jestem na ciebie zła.
Świetnie, dobrze. Kto jeszcze powie coś?
Nie lubię cię.
Bardzo dobrze, kto jeszcze? Bardzo cię lubię. A tutaj dziewczyny? Słuchajcie, co jest trudniejsze? Mówić komuś dobre rzeczy czy złe?
Dobre.
Dobre.
Dobre? No to fajnie, chodźcie tutaj do mnie do kółeczka.
Fajnie wyglądasz. Ładną masz bluzkę. Lubię cię bardzo. Masz fajną bluzkę.
Hania.
To samo. Bardzo cię lubię.
Pięknie. Ładnie wyglądasz. Świetnie. Słuchajcie, jest to trudne, prawda? Trudne? Bardzo trudne powiedzieć komuś na scenie, że się go lubi albo nie lubi. I aktorzy muszą właśnie pracować nad tym, żeby wszystkie emocje na scenie pokazać i żeby to były emocje, które się malują na naszych buziach. Czyli jesteśmy smutni, tak, jesteśmy smutni, jesteśmy wściekli, okropnie, bardzo wściekli. Jesteśmy radośni, uśmiechamy się do siebie, prawda?
Dobra, czyli taki elementarz zachowania na scenie mamy. To my musimy dalej grać, albo być źli, albo weseli i nie wolno nam się w ogóle poruszyć, prawda? Czego nam jeszcze nie wolno? Przeklinać w ogóle nie wolno, ani na scenie, ani w domu, ani na podwórku, nigdzie nie wolno przeklinać.
Odwracać się do widowni.
Świetnie, brawo, odwracać się tyłem do widowni nie możemy, bo widz musi patrzeć. Chyba że jest to zamierzone i reżyser powie tak, że teraz trzeba stanąć tyłem, to wtedy tak. I teraz słuchajcie, mruczymy i zobaczymy, co się stanie. Główkami się dotykajcie, główkami i plecami. Uwaga i... Mocno, mocno.
Ale fajnie by było pobiegać boso po łące. Po łące? Boso! W życiu wam nie pozwolą!
Teraz, aha, i teraz słuchajcie, zanim Piotruś wejdzie, Piotruś, on będzie trochę szedł od tej... W życiu wam nie pozwolą. I nagle wszyscy patrzymy w tamtą stronę. Idzie, patrzymy, wszyscy patrzymy.
Tu mnie nie znajdą.
Co się stało?
Mój pokój wyglądał jak szare pudełko, więc wziąłem farby i namalowałem kolorowego smoka. Bardzo lubię smoki.
I co? I co?
I co? Awantura!
O, proszę.
Mamusiu, kto był Kopernikiem?
Kto to był Kopernik? Jeszcze raz, głośno.
Mamusiu, kto to był Kopernik?
Nie mam czasu, gotuję obiad.
Nie mam czasu, gotuję obiad.
Tatusiu, jaka jest najdłuższa rzeka na świecie?
I
Synek, mówiłem ci, idź do mamy.
Dobrze, świetnie, ale poczekaj.
Wylecieć, no ja muszę się przebrać.
Jak musisz się przebrać?
Nie wiem, muszę się przebrać jakieś pół sekundy.
Głupia małpa spadła z półki i potłukła głupi łeb. Głupia małpa spadła z półki i potłukła głupi łeb. Głupia małpa spadła z półki i potłukła głupi łeb.
Dobra, wystarczy. To teraz powtórzymy sobie kanon, który już ćwiczyliśmy. I podzielimy to, słuchajcie, zrobimy dwa razy. Najpierw zrobimy na 8, nie, na 6.
Ja ci powiadała, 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 ja ci powiadała,
To nie jest dobrze.
Lepiej brzmi, jak jesteśmy na trzy grupy podzieleni.
Nie, najlepiej na 4 będzie.
Na 4, no to zróbmy ostatnie.
Raz.
Ja ci powiadała, ja ci powiadała, ja ci powiadała,
Bądź na weselu, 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 bądź na weselu,
Popsują.
Lato?
W teatrze!
Jak wszyscy wyjdą?
To poproszę facecik i zaraz potem trio.
To już się później będziemy zastanawiać.
Nie zmieści nam się.
Nie, teraz nie.
Musimy tekturę większą. Możecie dokleić już.
Będę brać z wieczka. To dam tu zielony. Będzie czerwony, czerwony. Zobacz.
Widzicie? To jeszcze chwilkę, pani tam się wiesz.
Już nie dawało, bo nie zjadałem śniadania.
W którymś roku zapiszę się na plastyczne, a nie na wokalne.
Dajcie to Bierzemy następną.
Która mnie uczyła w czwartej i piątej klasie, zawsze nam
Brzegi przyklejone.
Ale nie, naprawdę.
Który wkleja?
O kurde, rozmalowałem.
Tam słońce świeci.
No to nie wiem, zrobić czerwony czy jakiś inny.
Czerwony,
Czekaj, nie tak, nie tak, nie tak.
Czarny teatr polega na tym, że żeby się człowiek skupił, nie? Na tym, co się świeci, a nie na ludziach na przykład, którzy grają marionetkami w takim zwykłym teatrze. Tylko na tym, co się świeci, bo tylko to widać. To jest fajne. Widzisz? Nie. Czekaj, tu położę. A nie może też?
Kolejny? Nie, no są, ale wiesz, najpierw
Ale tędy, tu na Którędy wy poszłyście?
A jest
To nie, to nie.
Do przodu jest?